Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, tutaj Dezy.
Tak jest. I Motyl, to znaczy ja jestem Dezy, on Motyl, no ale chciał się przez chwilę poczuć jak ja, więc dałem mu tą przyjemność.
Dokładnie, mamy tutaj, będziemy otwierać bardziej taką dynkę. O, taką widoczną, no już mniej ważnej rzeczy, ale na takim Trick or Trade.
Booster Bundle.
Taki Pikacz, czy to dynka, czy to pikacz, nie wiemy.
Dynkacz. Dynkacz.
Dokładnie, dynkacz.
Tak, to jest nasz pierwszy specjalny odcinek halloweenowy. Nie pierwszy specjalny, ale pierwszy halloweenowy, więc postaraliśmy się, żeby faktycznie był on wyjątkowy. Mamy całe 50 mini paczek z Trick or Trade do otwarcia.
Tylko jak się nimi podzielimy?
Liczę na to, że paczki same nam wskażą to, jak mamy się podzielić, szczególnie w takim dniu jak dzisiaj.
Dobra, to otwieramy mimo tutaj widocznej mgły, która spowija nam cały booster bundle. Jakoś sobie poradzimy.
Tak jest, motyla, wspaniałe ręce i we mgle otworzą wszystko.
O, ale fajnie.
Łatwo poszło. Łatwo przyszło, łatwo poszło.
Tak ładnie otworzymy. Mimo tej mgły, która jest coraz mocniejsza.
Piękne pudełeczko z boosterami.
Jest ich aż tyle.
Dobrze, odsuniemy wszystko, może je czas wysypać. O, mgła się trochę rozrzedza.
Widać, które boostery są twoje.
Ha, bardzo śmieszne. A skąd wiesz, że dzban to nie o ciebie chodziło, co, cwaniaczku?
Bo mgła dobrze rozsądziła.
Da, no dobra, niech będzie. Pół na pół. Ja swoje zgarnę, żeby ci tu nie przeszkadzały. Kurde, sobie dzbana wymyślił, no.
A ja już sobie pięknie ułożę.
Ile ich tam jest? Przypada na łebka? 25?
Dokładnie. Obstawiam, że mgła by nie oszukała.
Też obstawiam, zabieram ci swoje z tego, z ekranu i ty możesz zaczynać.
Dokładnie, już tutaj pięknie tylko ułożę. Zobaczymy, kto pierwszy zbierze całą serię wszystkich kart.
Tak jest, to jest nasz wewnętrzny pojedynek. Kto będzie, po pierwsze, czy któremuś z nas uda się zebrać cały secik z Trick or Trade, a druga sprawa, jeśli tak, to kto będzie potrzebował mniej boosterów, żeby to zrobić. Więc Motyl, zaczynaj pojedynek.
Kart nie jest dużo.
W secie jest ich 30. Oczywiście nie są to jakieś nowe karty. Są to karty powyciągane z różnych setów. Jedyne co, to mają taki ostempelek z pikaczem, właściwie z dyniaczem. O proszę, trzy karty. Może układaj je obok siebie różne, żebyśmy wiedzieli, kiedy będzie ich już 30.
Będę składał je typami.
Proszę bardzo, typie.
<laughs>
Dobrze, motyl otwiera kolejnego boostra. Ja ci tu będę zabierał te foliki. Będę zliczał, ile już otworzyłeś. Jako sędzia przyzwoitości. I w to Halloween chyba jako dzban.
<laughs> Haunter.
Haunter, Gengar i Shuppet.
Gengar. Tym razem otwieranie boosterów nie idzie mi tak dobrze jak Nacikowi.
W Lorcanie, tak jest.
Dokładnie.
Zapraszamy Was niniejszym na naszą krótką, trzyodcinkową serię starter decków z Lorcany.
Może będzie dłuższa, ale na razie są tylko 3.
Tak, przewidujemy, że Lorcany będzie więcej, natomiast obejrzyjcie, dajcie znać, co sądzicie, czy podoba Wam się ta gra, czy nie podoba. Czekamy na Wasze opinie. O proszę, kolejne Pokémon Trevenant i Drifblim. Proszę, jak leci, na razie bez powtórek.
Zobacz.
Zaraz będzie 1/3.
A i Nacik zabrał mi umiejętność otwierania tych boosterów.
<laughs>
Albo Lorcana tak dobrze się otwiera.
Myślę, że nic ci nie zabrała. <laughs> Ty nigdy tego po prostu nie miałeś. Przesunę ci te boostery, a ty sobie układaj dalej. O proszę, Spectrier i Shuppet powtóreczka.
Powtórki będę układał nad.
A może tak.
Albo pod. I teraz nie wiemy, czy na górze jest oryginał, czy powtórka.
Proszę bardzo. Pierwsza powtórka to jest w czwartym boosterze trafiła nam się pierwsza powtórka. Właściwie nam motylowi. Zobaczymy, jakie ja będę miał szczęście. Dobra, lecimy z kolejnymi. O, jest i Gastly.
Gastly.
Dusknoir i Murkrow. Fajnie, fajnie, znowu bez powtórek. Motyl ma coraz więcej. Nie no, motylu, już tyle tych fioletowych będziesz miał, że możesz ułożyć jedne pod drugimi.
Nie, nie, nie. Tutaj musi być zachowana moja koncepcja,
14. Już prawie połowa setu za tobą. O, proszę, widzę 15 Pokémon.
z których jeden...
Tu jest powtórka i kolejna powtórka.
Murkrow. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj się... Nie. <laughs>
Kolorami chłop układa i nadal nie trafia. Dobrze, jest połowa setu. Połowa setu, a boosterów? Nawet nie połowa. Raptem 1/5. Szósty booster i co? Powtórka, powtórka i jest nowy Pokémon. 16 Pokémonów mamy.
Gengar, czemu się powtórzyłeś?
Jest 16, no ale widzę, coraz ciężej idzie trafianie nowych.
Czy się uda? Najważniejsze, żeby trafić Pikacza. Co tu mówić więcej?
Są dwa uda.
No tak. Są dwa uda.
Albo się uda, albo Pikacz się uda.
Co, nowy? Czyli 17, tak? Banet. Pikacz piękny.
Gdzie tutaj banetkę dać?
18.
Gdzie banetkę dać?
Tu ci położę.
Pikacz idealnie na środku on będzie stał.
O i Miss Mages. Też widzę nówka sztuka.
Nieśmigana.
No czekaj, to ci tak rozłożę, może żeby było lepiej widać. Mamy, uwaga, przeliczę komisyjnie. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19.
Tak jak widzicie, Dezy umie liczyć. Jak możliwe 19, jak mamy po 3 boostery w parce? A, 19 nowych.
19 nowych.
A, dobra, Dezy umie.
Cóż, co mnie tam interesuje, ile w sumie masz? Czekamy na komplet. Proszę, drugi Pikacz.
Może będzie za...
Drugi Lycanroc i drugi Drifloon. No już idzie coraz gorzej. Pierwsza paczka, w której nie miałeś żadnego nowego.
Zobaczymy, czy będzie jeszcze jeden Pikacz.
Potrzebujesz jeszcze 11 Pokemonów do dopełnienia setu. Czy ci się to uda?
Są dwa uda, jak już mówiłem. Są dwa.
Albo jak to niektórzy mówią, są dwa sposoby. Mój albo nie będę dokończał.
Albo można kupić więc...
O, i 20 karta.
Pierwszy Fire Pokemon.
Pierwszy i ostatni. Ja ci pomogę.
A dziękuję, dziękuję. Są dwie opcje. Albo trafić samemu, albo ukraść Dezemu.
I nawet zrymowałeś. Proszę bardzo.
No
Jeśli ktoś by chciał, Motyl zaczyna pisać wiersze. Piszcie do niego. Phantump, czyli kolejna, 21 karta. Dusknoir już był.
I Drifblim.
I Drifblim też był.
Już chyba bliżej niż dalej, albo dalej niż bliżej.
Ja ci przeliczę, ile ci zostało.
Łup.
Oj, mu poleciało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, a stąd otrzymasz 14 paczek, więc jeszcze sporo.
To dalej niż bliżej.
Jeszcze sporo, a Pokemonu 21, tak? Trzeba pamiętać oczko. Proszę bardzo, Drifblim po raz trzeci. Mimikyu.
Wreszcie.
Wreszcie Mimikyu położymy tutaj.
I Banet.
I Banette. Czyli 22. 22, a jeszcze nie otworzyłeś połowy.
Not bad. Położę je na razie z boku.
O, Zubacik.
Zobacik, powtóreczka, tak jest.
Marshmallow i Murkrow.
To jest nówka sztuka, czyli 23.
Nieśmigana, sąsiad płakał, jak sprzedawał.
Tak jest, 23, liczba pierwsza. Dla tych, którzy nie wiedzieli, to jest nowość. Dla tych, którzy wiedzieli, to nic wielkiego nie powiedziałem.
23 po niemiecku, jakby ktoś się interesował.
Tak jest, u nas się nauczycie wielu rzeczy. Dhelmise powtórka, Spectrier i Mismagius też są powtórkami, to ci pomogę.
A, dziękuję, dziękuję.
Jeszcze 7.
Układamy tarota.
Patrzcie, tyle paczek, a on musi trafić tylko 7. Zobaczymy.
Ciekawe, czy przed ostatnią paczką trafimy wszystko. To co, wtedy nie otwieramy kolejnych paczek.
<laughs> Proszę bardzo, jest Phantump, jest Houndoom i jest Shuppet. Coś czuję, że do końca będziesz walczył o te 7. Zostało ci 10 paczek razem z tą, co otwierasz. Wystarczy, że po jednej karcie w jednej paczce nowej będziesz miał i będzie super. Dhelmise powtórka, Trevenant powtórka i Murkrow powtórka. Ja ci rozłożę. Bierz się za kolejny.
A, dziękuję. Na razie tempo mamy dobre. 9 minut.
<laughs> Motor mierzy. Ale to się nie liczy, za małe paczki. O, Sinistea, jest nówka sztuka.
Spectrier
Spectrier, proszę.
i Drifloon.
I Drifloon, proszę bardzo. Czyli mamy 24, jeszcze 6.
24.
Tak jest, motor bawi się w zapowiadanie pociągów na dworcu głównym w Berlinie.
Dokładnie.
Dusclops to jest chyba nówka. Tak jest, Pikachu kolejny i Shuppet.
Pikachu to też jest nówka.
Czyli 25, tak? Jeszcze 5.
Może
Może pojadę nad morze?
jeśli będę chciał i uznam to za słuszne, dodam wam licznik podczas montowania i będziecie widzieli.
Duskull jest kolejnym, 26. Trevenant powtórka i Graveyard powtórka.
Więc piszcie, czy chcecie taki licznik do filmu.
Jeszcze 4.
Albo nie napiszecie, bo w sumie nie wiecie, nie widzicie go jeszcze.
4 na 6 paczek. Czy to trafisz? Do końca będzie walka, do końca.
Gastly.
Gastly, proszę bardzo.
Mimikyu.
Mimikyu i Drifblim.
Drifblim.
5 paczek, 4 Pokemony do trafienia. Robi się gorąco.
Czy dasz radę? O proszę. Polteageist, czyli nówka.
Poltergeist. Spectrier.
Spectre i Drifloon to powtórki, to ci rozłożę. Czyli zostały ci 3 karty, tak?
Na 4 boostery.
3 karty na 4 boostery. No.
Nie wiem, czy to można nazywać boosterami, czy boosterkami. Z powodu ich rozmiaru.
Boostereczki.
Boostereczki.
Boostereczki, dobrze. Polteageist, zabieram, powtórka. Chandelure jest nowa, czyli jeszcze dwie.
Mismagius.
Jeszcze dwie. <laughs> Będzie walka. Czy wytacha? Czy wytacha cały set?
Czy będę mógł sobie zostawić tego ostatniego boostera bez otwarcia?
Sinistea powtóreczka.
Marshadow?
Marshadow powtórka i Murkrow powtórka. Ile ci zostało?
Czy przypadkiem nie dwie?
Na dwa boostery. Ty otwieraj, przeliczę. 2, 4, 6, 8, 10. 2 na 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Zostały ci dwa Pokemony do trafienia. Czy to zrobisz?
Dusknoir
Sinistea powtórka, Dusknoir powtórka i Murkrow powtórka. Ostatni booster i dwa Pokemony. Czy uzbiera? Czy zostanie bez dwóch? Zobaczymy. Sinistea już jest powtórką. Hans to powtórka.
i Drifblim.
Ajajaj. I Drifblim bez dwóch został. Motyl został w swojej części bez dwóch Pokemonów z pełnego setu. Zobaczymy, czy ja uzbieram więcej, a może uzbieram cały. Mam wyzwanie, żeby go pokonać. Trzymajcie za mnie kciuki. Zaraz szybka przesiadka. Dobra, wracamy z moimi boosterami. Mam ich tyle samo, żeby nie było. Pojedynek jest fair.
Ja jeszcze przeliczę. Raz, dwa, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na 3, na 4, na 15, 18, 20, 24, 25.
Motyl nam przeliczy. Proszę bardzo. Motyl pokazał swoją matmę. No i ja zaczynam. Zobaczymy, czy ja trafię więcej kart z setu niż Motyl.
Czy w ogóle trafisz wszystkie?
No, dlatego na razie zakładam, żeby trafić chociaż więcej niż ty. Czyli albo wszystkie, albo bez jednej.
<laughs>
Dobra, pierwszy booster ciachnięty.
Ciach, ciach, ciach.
Zaczynam od Litwicka, Gengara i Murkrow.
Ja Litwika nie miałem.
No nie miałeś Litwicka. <laughs> A u mnie w pierwszej już wleciał.
To ja te karty wezmę.
Dobrze, czyli 3 już są. Kto by się spodziewał, że po pierwszym boosterze będą 3?
Uwaga. Phantump, oj, Graveyard i Mimikyu.
Mimikyu.
Czyli już jest 6. Nie jest tak źle. Powoli do przodu, doganiam się.
Powoli, powoli. Na razie bez powtórek.
No, dwa boostery i bez powtórek. Ty miałeś ich dużo, nie?
Może teraz.
Ze 4 boostery bez powtórek miałeś.
Nawet więcej. Wydaje mi się, że dopiero przy piątym albo szóstym.
Myślisz? Zawsze możemy to sprawdzić na nagraniu. O, pierwsza powtórka. Gengar, Banette i Mismagius.
Już przegrałeś. Już przegrałeś. Jeden pojedynek przegrałeś.
Mówisz, że to jest oznaka porażki?
Jeden już tak. A dalej.
Haha, drugi to tylko kwestia czasu.
Dokładnie.
O, fajnie wyszły.
Dowiemy się za jakieś 10 minut.
Zubat,
Marshadow.
Marshadow i Shuppet, który nie jest powtórką. Proszę bardzo. Na razie idzie nieźle.
Chciałem tylko pochwalić Dezego za otwarcie tej paczki. Idealnie.
Aha, perfekcja, nie?
Można wsadzić tam kartę i skleić.
<laughs>
Witamy na eBayu.
Ajaj, trzeba uważać, tak jest, uważajcie na takich ludzi. Proszę bardzo, Galarian, Runerigus, Trevenant i Drifblim.
Drip i dribbling.
Dobrze. To panie sędzio, ile już mamy różnych kart?
2, 4, 6, 8, 10, 2 na 14.
14.
A teraz sądząc po tej paczce to 15.
Dobrze, czyli prawie połowa. Zubat, Chandelure i Drifloon.
Drifloon.
Czy jest Drifloon? Nie ma Drifloona. O, proszę. Czyli już 16.
Pozwoli, że ci przełożę, żeby było bardziej zgodnie.
Rozumiem. Czyli jest już 16.
16, a boosterów 6.
Dużo jeszcze boosterów. O, Gastly jest Houndoom. Już wyleciał, to niech będzie. Gastly i Shuppet jest powtórką chyba, tak?
Tutaj.
Dobra, dzięki Motylu za pomoc.
Macham skrzydłami i paczki same się układają.
Tak jest. Paczuszka i co my tu mamy? Haunter. Haunter jest nówka, Gengar powtórka i Graveyard powtórka.
Zaczyna się.
Czyli ile tu już jest? 17, 18?
Zaraz przeliczymy, jak otworzyć jeszcze z 3-4 paczuszki.
Proszę bardzo, będziesz mógł liczyć.
Nie ma co nadwyrężać matematyki.
Banetka powtórka, Spectrier nowy i Mismagius wydaje mi się tak jest, był.
Był. No ja się tutaj przesunę, żebyś miał więcej miejsca.
Kolejny boosterek. Oj, ten ciężej, ten stawia opór.
Ten zawiera Pikacza.
Pewnie tak. A właśnie, ja Pikachu jeszcze nie trafiłem, a ty miałeś aż 3. Kurczaczki.
Możecie przyznawać nam punkty, komu lepiej poszło, na przykład za Pikachu dać po 10 punktów.
No tak, racja, za Pikachu trzeba punkty dać. Bo Motyl miał ich bardzo dużo. Gastly, Chandelure i Shuppet.
I Szapet.
Pierwszy booster bez niczego nowego. Not good.
Pet Szapet.
Not good. Ja czekam, bo też bym chciał mieć tego Pikaczka.
Kolejny Gastly, kolejny Chandelure i <laughs> kolejny Shuppet. No cóż, to jest popularny zestaw, widzę w tych boosterach.
Będziesz królem szapetów.
I lecimy z kolejnym boosterem. Haunter powtórka, Houndoom powtórka, Graveyard powtórka. Oj, u mnie coś czuję słabo będzie. Oj, będzie lipa.
Traf jeszcze jednego Litwika.
Lycanroc, dobrze, coś nowego, w końcu się ruszyło. Dusknoir, jest pięknie. I Drifloon powtórka. Panie Motylu, możesz jako sędzia przeliczyć.
2, 4, 6, 8, 10, 2 na 4 na 6 na 8. 22 różne karty.
Jeszcze 8. Jeszcze 8.
A boosterów?
Gastly powtórka, Mimikyu powtórka i Mismagius powtórka.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 boosterów, 8 kart do trafienia.
Trochę cię przetasuję, żeby było ciekawiej.
<laughs> Czyli jestem w podobnej sytuacji co Motyl. Muszę w boosterze trafiać po jednej karcie nowej i będzie super.
Litwika.
Dusclops, chyba Dusclopsa nie było.
Nie było.
Gengar i Shuppet był, czyli jeszcze 7.
Był. Ważne, żeby Litwick był. Albo... W sumie jest ciekawe, jak ja kart nie miałem. Litwika i czego jeszcze?
Galarian Runerigus był, jest i Pikachu, jest i Pikachu.
Pik, pik, pika, pika.
I Drifblim, czyli jeszcze 6, tak?
Mhm.
Zgodnie z matematyką. 6 kart. Nie wiem, których nie mam w sumie, nie pamiętam, co ty tam trafiałeś.
Nie wiem, ale się domyślę.
Widzę, kolejny Haunter wychodzi na wierzch. Haunter, powtóreczka, Mimikyu powtóreczka i Murkrow powtóreczka.
Markro.
Niedobrze.
Niedobrze, bo nie ma.
Niedobrze, nie chcę przegrać z motylem. Dobra. Fiku Miku. Lampent. O, to jest nowy, czyli Houndoom powtórka i Mismagius.
To ja nie miałem Lampenta i Litwika.
A mi brakuje jeszcze ilu? 5?
2, 4,
Motyl sobie w ciszy policzy, ja otwieram i powie, ile mi brakuje. No w tych emocjach matma czasem nie gra.
25 masz, czyli 5.
Czyli 5 brakuje. Litwick powtórka. Jesteś szczęśliwy, widzę.
No
Pikachu powtórka. Murkrow powtórka.
jeszcze zdobądź Lampent powtórkę.
To jest twój cel.
Co tu jeszcze? A, ja Dhelmise nie trafiłem, bo pamiętam, że ty miałeś. Ona jest zielona. A ja tu mam mało zieleni, widzę.
Ja miałem mało ognia.
Ha! Wspomniałem o Dhelmise. Jest i Dhelmise.
To nie jest fotomontaż.
Proszę Państwa. Tak jest.
Albo jest. Ale ja o tym nie wiem.
<laughs> Czyli zostały mi 4. Handstone też jest chyba nówką sztuką dla mnie, więc zostały mi 3. Zostały mi 3 do zdobycia. Czy pokonam Motyla?
Czy zdobędziesz Lampenta?
Zostały mi 3 do zdobycia, a mam 5 boosterów razem z tym, co otwieram. Czy zdobędę? Sinistea. Nie miałem Sinistea.
Nie miałeś.
Więc zostały mi dwie.
Spectrier.
Spectrier jest tu i Drifblim jest tu. Czyli zrównałem się z Motylem, proszę Państwa.
Nie ma, ale... No ale nie jesteś lepszy, bo nie masz Lampenta. Drugiego.
<laughs> Zrównałem się z Motylem.
<laughs>
Po raz milionowy Gastly, kolejny Marshadow i kolejny Mismagius.
Może... Widzowie, możecie mu przydzielić punkty za dodatkowego Lampenta, jak zdobędzie. A jak nie, to odjąć.
<laughs> Odejmujemy za tylko jednego. Duskull. Był Duskull czy nie było Duskulla?
Wydaje mi się, że był gdzieś.
Odsłonię wam. Nie było Duskulla.
Nie było.
Czyli pokonałem Motyla. Trevenant chyba był gdzieś. Tak, był.
Był i...
I Graveyard był. Jestem bez jednej karty. Która to była karta? Bo ty ją na pewno miałeś. Która to była karta? Jestem bez jednej.
Jakiejś pewnie trawiastej.
Ajajaj. Myślisz?
Wydaje mi się, że tak.
Zobaczymy. Bez jednej karty jestem. I to chyba bez tej, która tu jest. Czyli Polteageist.
Albo Polteageist. Nie masz Polteageista, nie masz Polteageista.
Jest Polteageist.
Handrum i Dry.
Handstone jest tu i Drifloon jest tu. No i ostatni booster, czyli jeden booster przed końcem. Miałem pełen set. Czy będzie drugi Lampent, żeby Motyl mógł się cieszyć, że mu go oddam?
Nie.
W sumie to by znaczyło, że w naszym booster bundle, jeśli będzie drugi Lampent,
Mamy dwa sety.
mamy dwa pełne sety. Tak jest. Uwaga. Zbijam to w całość, bo to będzie niespodzianka. Haunter. Dusknoir i Graveyard. No niestety. Nie mamy dwóch pełnych setów, ale mamy jeden pełny set i tak naprawdę jak ci oddam tego Litwika, to jeden set bez jednej karty.
Jego, a dokładnie Lampenta, więc
Więc jeśli byliście ciekawi, czy da się uzbierać cały set kupując Trick or Trade Booster Bundle, da się, a nawet więcej.
da się.
Zdecydowanie.
Szkoda, że nie udało nam się dwóch pełnych. Mogłoby być mniej Haunterów albo Gastly na rzecz tego jednego Lampenta więcej. No ale trudno, najwyżej motyl zapolujesz na rynku na singla.
Wtórnym.
Tak. Albo jakiś się kupi booster i <laughs> kupimy 1000 boosterów, żeby Lampenta trafić.
Albo kolejny booster bundle.
Dokładnie. Dziękujemy Wam za to, że oglądaliście ten moim zdaniem super halloweenowy odcinek. Zapraszamy Was na kolejne nasze odcinki pokemonowe, na kolejne odcinki specjalne, które na pewno, jeśli chodzi o zbliżające się święta, to wystąpią. No i co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Zapraszamy na Lorcanę, bo to jest nowość na naszym kanale. Chcemy wiedzieć, czy chcecie to oglądać, czy Wam się podoba. Tam w trochę powiększonym składzie. Zresztą zapraszamy, żebyście zobaczyli film i zobaczyli, jak w powiększonym składzie prezentujemy Wam te karty.
Dokładnie.
I czekam na hasło motyla.
No to co?
No to co?
Trzeba się zbierać. Nie pokażę zegara, bo nie mamy żadnej karty z zegarem, więc...
Więc tak, dziękujemy Wam i słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!